Czy kiedykolwiek znalazłeś się w sytuacji tak trudnej, tak beznadziejnej, że nie wiedziałeś nawet, jak się modlić? Gdy serce pęka z bólu, gdy łzy same napływają do oczu, gdy wydaje się, że nawet Bóg jest daleko i nie słyszy naszych wołań. Jeśli tak, to dzisiejsze przesłanie jest specjalnie dla Ciebie. Poznasz modlitwę, której sam Jezus nauczył świętą siostrę Faustynę w najtrudniejszej chwili jej życia. Modlitwę, która ma moc przemieniać największe cierpienia w źródło łask. Było 22 lutego 1947 roku. Siostra Faustyna leżała w szpitalnym łóżku w Pradniku, walcząc z gruźlicą, która systematycznie niszczyła jej młode ciało. Ale choroba fizyczna to było dopiero połowa jej męki. Tego dnia doświadczyła czegoś, co w mistyce nazywa się nocą ciemną duszy, poczucia całkowitego opuszczenia przez Boga, duchowej pustki tak strasznej, że nawet najświętsi ludzie mogą przez nią zwariować. Wyobraź sobie przez chwilę jej stan. Ta młoda kobieta, która przez lata doświadczała najpiękniejszych wizji Jezusa, która rozmawiała z Nim jak z najlepszym przyjacielem, nagle poczuła się, jakby została rzucona w przepaść ciemności. Modlitwy zdawały się odbijać od sufitu. Jezus milczał, a jej serce wypełniał strach tak wielki, że ledwie mogła oddychać. Ale właśnie w tym momencie największej rozpaczy stało się coś niezwykłego. Gdy Faustyna już nie miała siły nawet szeptać „Jezu, ufam Tobie”, gdy jej wiara wisiała na włosku, nagle usłyszała znajomy, kochany głos. Jezus przemówił do niej słowami, które zmieniły nie tylko jej życie, ale życie milionów ludzi na całym świecie. Ale zanim poznasz tę cudowną modlitwę, musisz zrozumieć, dlaczego Jezus wybrał akurat ten moment, aby jej ją przekazać. Dlaczego nie zrobił tego podczas jednego z tych pięknych, radosnych spotkań, gdy Faustyna płonęła miłością do Boga? Odpowiedź kryje się w naturze Bożego miłosierdzia, które najjaśniej świeci w najciemniejszych momentach naszego życia. Jezus powiedział kiedyś: nie potrzebują lekarza zdrowi, ale chorzy. Podobnie, najnowsze modlitwy, najgłębsze objawienia, najpotężniejsze łaski Bóg daje nam nie wtedy, gdy wszystko układa się dobrze, ale właśnie wtedy, gdy jesteśmy na dnie, gdy nasze siły się kończą, gdy ludzka mądrość okazuje się bezsilna. Tego dnia, gdy Faustyna leżała w swojej celi szpitalnej, czując się opuszczona przez cały świat, Jezus nachylił się nad nią z nieskończoną czułością. Jego głos był spokojny, pełen miłości, ale jednocześnie mocny jak skała. Kiedy cierpisz, gdy próba wydaje ci się nie do zniesienia, odmawiaj tę modlitwę. O krwi i wodo, która wypłynęłaś z serca Jezusa jako źródło miłosierdzia dla nas, ufam Tobie. Czy słyszałeś kiedyś słowa tak proste, a jednocześnie tak pełne mocy? Ta krótka modlitwa, składająca się zaledwie z kilkunastu słów, zawiera w sobie całą teologię cierpienia, całą naukę o Bożym miłosierdziu, całą nadzieję dla cierpiących serc. Ale żeby w pełni zrozumieć jej moc, musisz cofnąć się myślą na Kalwarię, do tego piątkowego popołudnia sprzed 2000 lat. Jezus wisi na krzyżu. Jego ciało jest zniszczone torturami. Jego serce pęka nie tylko z bólu fizycznego, ale przede wszystkim z miłości do każdego z nas. I właśnie wtedy, gdy żołnierz przebija jego bok lancą, wypływa krew i woda. Ten moment nie był przypadkiem. Święty Jan, który stał pod krzyżem i na własne oczy widział ten cud, napisał w swojej Ewangelii: Ten, który to widział, zaświadczył, a świadectwo jego jest prawdziwe. Dlaczego był tak poruszony tym, że z serca Jezusa wypłynęła krew i woda? Bo rozumiał, że to nie było tylko zjawisko fizyczne, ale wielki znak, symbol, zapowiedź największego daru, jaki Bóg może dać człowiekowi. Krew symbolizuje odkupienie, przebaczenie wszystkich naszych grzechów, cenę, którą Jezus zapłacił za nasze zbawienie. Woda to symbol łaski, odrodzenia, tego życia Bożego, które Jezus chce przelać w nasze serca. Razem krew i woda z serca Jezusowego to źródło miłosierdzia, z którego może czerpać każdy człowiek, bez względu na to, jak wielkie są jego grzechy czy cierpienia. A teraz wróćmy do szpitalnej celi świętej Faustyny. Gdy Jezus nauczył ją tej modlitwy, od razu wyjaśnił jej, kiedy i jak mają odmawiać. Ta modlitwa jest przeznaczona dla dusz, które znajdują się w rozpaczy, dla tych, którzy już nie mają siły na długie modlitwy, dla tych, których serca są tak zranione, że mogą wypowiedzieć tylko te kilka słów. Czy rozumiesz teraz, dlaczego ta modlitwa jest tak szczególna? To nie jest modlitwa dla spokojnych chwil, gdy siedzimy wygodnie w fotelu i rozmyślamy o Bogu. To modlitwa na czas burzy, na moment, gdy wszystko się wali, gdy przyszłość wydaje się niepewna, gdy ból jest tak wielki, że odbiera mowę. Ale jest w tej modlitwie jeszcze jedna niezwykła rzecz. Kończy się słowami: ufam Tobie. Nie pomóż mi, nie uzdrow mnie, nie odmień moją sytuację, ale ufam Tobie. To znaczy, że nawet gdy nie rozumiem, dlaczego mnie to spotyka, nawet gdy nie widzę wyjścia z trudnej sytuacji, nawet gdy wszystko wydaje się bez sensu, ja i tak pokładam w Tobie całą moją ufność. Święta Faustyna w swoim dzienniku opisuje, co działo się z nią za każdym razem, gdy odmawiała tę modlitwę. Natychmiast po wypowiedzeniu tych słów czuję się otoczona Bożą miłością. Moje serce uspokaja się, a cierpienie przestaje być ciężarem i staje się źródłem nadprzyrodzonej siły. Ale żeby w pełni zrozumieć moc tej modlitwy, Musisz poznać historię jednej z osób, której życie zostało przez nią całkowicie odmienione. W 1952 roku w małej wiosce pod Krakowem mieszkała stara kobieta imieniem Maria. Miała 70 lat i przeżyła już tyle, że wydawało się, iż nic nie może jej już zranić. Ale życie napisało dla niej jeszcze jeden bolesny rozdział. W ciągu 3 miesięcy pochowała swojego męża, z którym przęgła 50 lat, swojego najstarszego syna, który zginął w wypadku, i wnuczkę, którą zabrała choroba. Maria została sama w pustym domu, otoczona tylko wspomnieniami i bólem tak wielkim, że przestała jadać, przestała wychodzić, przestała się modlić. Jednego dnia odwiedziła ją sąsiadka, która właśnie przeczytała dziennik świętej Faustyny. Gdy zobaczyła Marię w takim stanie, opowiedziała jej o modlitwie, której Jezus nauczył świętą zakonnicę. Maria, która już nie miała siły na różaniec ani na długie modlitwy, zaczęła powtarzać te proste słowa: O krwi i wodo, która wypłynęłaś z serca Jezusa jako źródło miłosierdzia dla nas, ufam Tobie. Jeśli to przesłanie dotknęło Twojego serca, zostaw komentarz z imieniem osoby, za którą się dziś modlisz. Niech wspólna modlitwa połączy nas wszystkich. Najpierw nic się nie zmieniło. Maria odmawiała te słowa mechanicznie, bez wiary, bez nadziei, ale modlitwa ma swoją własną moc, niezależną od naszego nastroju czy uczuć. Po tygodniu Maria zauważyła, że przestała płakać. Po miesiącu zaczęła znowu jadać. Po 3 miesiącach wyszła po raz pierwszy z domu, aby pójść na mszę świętą. Ale prawdziwy cud stał się pół roku później. Maria nie tylko odzyskała radość życia, ale stała się dla całej wsi źródłem pociechy dla wszystkich cierpiących. Ludzie przychodzili do niej po radę, po pocieszenie, po modlitwę, a ona zawsze mówiła to samo. Naucz się tej krótkiej modlitwy i odmawiaj ją za każdym razem, gdy ból staje się nie do zniesienia. Ta historia nie jest wyjątkiem. Przez ponad 80 lat od objawienia tej modlitwy świętej Faustynie tysiące ludzi na całym świecie doświadczyło jej mocy. Lekarze, których nie stać było na długie modliwy podczas trudnych operacji. Matki czuwające przy chorych dzieciach. Ojcowie szukający pracy, żeby wyżywić rodziny. Młodzi ludzie zmagający się z pokusami. Starsi przygotowujący się na spotkanie z Bogiem. Wszyscy oni odkryli to, co święta Faustyna zapisała w swoim dzienniku. Ta modlitwa ma szczególną moc w chwilach próby. Jezus obiecał mi, że dusza, która ją odmawia w trudnych momentach, nigdy nie będzie sama, bo On sam będzie przy niej obecny. Ale jest jeszcze jedna rzecz, którą musisz wiedzieć o tej modlitwie. Jezus nie tylko nauczył świętą Faustynę słów, ale także pokazał jej, w jaki sposób ją odmawiać. Gdy odmawiasz te słowa, powiedział, Pomyśl o mojej męce, o mojej miłości do Ciebie, o tym, ile kosztowało mnie Twoje zbawienie. Wtedy każde słowo będzie jak leczniczy balsam dla Twojej duszy. Czy potrafisz to sobie wyobrazić? Gdy mówisz o krwi i wodo, widzisz przed sobą Jezusa na krzyżu, ale nie jako daleką historyczną postać, ale jako kogoś, kto cierpi właśnie teraz, właśnie dla ciebie, właśnie z miłości do ciebie. Gdy mówisz źródło miłosierdzia, rozumiesz, że to źródło nigdy nie wyschnę, że płynie dla ciebie każdego dnia, każdej chwili, bez względu na to, co zrobiłeś lub czego nie zrobiłeś. A gdy mówisz ufam Tobie, to nie są puste słowa, ale akt woli, decyzja serca, wybór, żeby mimo wszystko wierzyć w Bożą dobroć, nawet gdy okoliczności wydają się temu przeczą. Święta Faustyna pisała: czasami odmawiam tę modlitwę całymi godzinami, szczególnie wtedy, gdy cierpienie jest bardzo wielkie. I za każdym razem czuję, jak moja dusza nabiera sił, jak moje serce uspokaja się, jak moja wiara staje się mocniejsza. Ale modlitwa ta ma jeszcze jeden wymiar, o którym mało kto wie. Jezus powiedział świętej Faustynie, że można ją odmawiać nie tylko za siebie, ale także za innych. Gdy widzisz kogoś w cierpieniu, w rozpaczy, w grzechu, odmów tę modlitwę za niego. Moje miłosierdzie dosięgnie jego serca, nawet jeśli on sam jeszcze nie potrafi się modlić. To oznacza, że ta modlitwa może stać się narzędziem apostolstwa, sposobem niesienia pomocy tym, którzy nas otaczają. Ile razy widziałeś kogoś, kto cierpi, ale nie wiedziałeś, jak mu pomóc? Ile razy chciałeś pocieszyć kogoś, ale nie miałeś odpowiednich słów? Ta modlitwa może być odpowiedzią. Wyobraź sobie, że za każdym razem, gdy spotykasz cierpiącego człowieka, odmawiasz w duchu. O krwi i wodo, która wypłynęłaś z serca Jezusa jako źródło miłosierdzia dla nas, ufam Tobie, za tego człowieka, za jego ból, za jego potrzeby. Możesz nie wiedzieć o tym, ale właśnie stałeś się kanałem Bożego miłosierdzia. Święta Faustyna odkryła także, że ta modlitwa ma szczególną moc dla konających. Gdy odmawiam ją przy łożu umierającego, pisała, widzę, jak dusza tego człowieka uspokaja się, jak strach ustępuje miejsca pokojowi, jak Jezus pochyla się nad nim z nieskończoną miłością. Jest w tym coś pięknego i jednocześnie tajemniczego. Słowa tej modlitwy wydają się tak proste, że dziecko mogłoby je zapamiętać, a jednocześnie zawierają w sobie całą mądrość teologii, całą moc Bożego miłosierdzia, całą nadzieję Ewangelii. Może dlatego Jezus wybrał właśnie te słowa.
Może dlatego, że w chwilach największej próby nie potrzebujemy skomplikowanych formuł, długich rozważań, teologicznych wywodów. Potrzebujemy czegoś prostego, czego możemy się chwycić jak tratwy na wzburzonym morzu. Czegoś, co nas utrzyma na powierzchni, gdy wszystko inne zawodzi. O krwi i wodo, która wypłynęłaś z serca Jezusa jako źródło miłosierdzia dla nas, ufam Tobie. To jest Twoja tratwa, to jest Twoja kotwica, to jest Twoja nadzieja na każdy dzień, na każdą próbę, na każdy moment zwątpienia. Święta Faustyna żyła tylko 33 lata, ale w tym krótkim czasie otrzymała od Jezusa tyle łask i objawień, że ich owoce nadal zmieniają życie milionów ludzi. Ta prosta modlitwa jest jednym z najcenniejszych darów, które zostawiła światu. Gdy następnym razem poczujesz się przytłoczony problemami, gdy ból będzie zbyt wielki na słowa, gdy przyszłość wyda ci się niepewna, pamiętaj o tych słowach. Nie musisz ich krzyczeć, wystarczy szeptać. Nie musisz ich rozumieć do końca, wystarczy je wypowiedzieć z wiarą. Jezus sam obiecał, że zawsze usłyszy tę modlitwę i zawsze na nią odpowie. Zakończmy więc dzisiejsze rozważanie słowami, które święta Faustyna często dodawała po tej modlitwie. Słowami, które mogą stać się Twoim codziennym aktem ufności. Jezu, Ty znasz każdy ból mojego serca. Widzisz każdą łzę, którą wylewam. Słyszysz każde westchnienie mojej duszy. Nie proszę Cię o to, żebyś zabrał ode mnie wszystkie cierpienia, bo wiem, że czasami są one potrzebne dla mojego dobra. Proszę Cię tylko o to, żebyś był ze mną w każdej próbie, żebym nigdy nie zwątpił w Twoją miłość, żebym zawsze pamiętał, że z Twojego przebitego serca płynie dla mnie źródło miłosierdzia, które nigdy nie wyschnę. O krwi i wodo, która wypłynęłaś z serca Jezusa jako źródło miłosierdzia dla nas, ufam Tobie. Amen.